Widziałam ostatnio taki artykuł, w którym e, jakiś psycholog doszedł do wniosku, że dziewięćdziesiąt procent ludzi nie kocha swoich dzieci. Chodziło mu o to, że nie kocha swoich dzieci bezwarunkowo, bezwarunkowo, tak jak potrafią to zrobić na przykład zwierzęta, ssaki. Tak naprawdę dzieci powinno się kochać zarówno bezwarunkowo, jak i warunkowo. Mama w swojej żeńskiej energii daje totalną miłość bezwarunkową, a ojciec daje miłość warunkową. I u zwierząt też troszeczkę tak jest. Teraz mamy dwa typy ludzi na Ziemi, dwa typy mentalności. Ziemianie natywni zdecydowanie bardziej są w energii żeńskiej, więc powiedziałabym, że tak, oni kochają swoje dzieci bardziej bezwarunkowo. To też oznacza, że po prostu kochają je, bo są ich dziećmi i mało stawiają im warunków. To znaczy, że tu jest mało dyscypliny. Kochają je trochę tak, jak, jak zwierzęta kochają swoje dzieci. Tu bez urazy, w tym sensie, że te dzieci mają bardzo dużo wolności, mało stawia się im warunków, szkoła je właściwie uczy, dzieci gdzieś tam uczestniczą w pracy, natomiast dużą część dnia bawią się same, są same, są same ze sobą. I mało tu jest takiego wychowania z poziomu dyscypliny, stawiania celów, a nawet wymagań podstawowych z poziomu czystości, zasad, moralności. Biali przechylają się w tę drugą, w tę drugą stronę. To oznacza, że nasze wychowanie jest nieco za bardzo warunkowe, za bardzo krytykujące, za dużo próbujemy wrzucić dyscypliny, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. To by oznaczało, że um, no, nasze kobiety białe są po prostu, tak jak wszyscy biali, bardziej w energii męskiej, naturalnie. I zadaniem jest jednak tę energię żeńską w sobie utrzymywać i dawać tym dzieciom naszym um, dużo miłości bezwarunkowej. Tak po prostu, kocham cię, bo jesteś, kocham cię, bo cię kocham, kocham cię, bo istniejesz.